Ostatnia sesja Sejmiku Województwa Podkarpackiego rozpoczęła się od spotkania opłatkowego. Radni przy kolędach wykonywanych przez zaproszoną kapelę muzyczną składali sobie noworoczne życzenia. Jednym z głównych punktów obrad tej sesji była informacja o działalności Uzdrowiska Horyniec oraz Uzdrowiska Rymanów. Radni przyjęli wniosek Uzdrowiska Rymanów o podwyższenie kapitału zakładowego o kwotę 23 900 000 złotych.
Są kwoty kilkakrotnie przekroczone i to w jednym i w drugim uzdrowisku jest ponad 35 milionów zainwestowane i te inwestycje w dalszym ciągu też chcemy dalej realizować. Te spółki dobrze funkcjonują, rozwijają swoją działalność, mamy dobre składy zarządów i w związku z tym też podejmujemy decyzję o ich dalszym rozwoju.
Dofinansowanie ma być przeznaczone na inwestycje w latach 2025–2026, obejmujące dostosowanie obiektów do współczesnych wymogów przeciwpożarowych, termomodernizację oraz modernizację infrastruktury leczniczej.